Today, Russia has strangled democracy and sought to do so elsewhere, not only in its homeland.
Rosja zdławiła demokrację i chce zrobić to gdzie indziej, nie tylko na swej własnej ziemi.
Under false claims of ethnic solidarity, it has invalidated neighboring nations.
Powołując się na fałszywe zasady etnicznej solidarności, atakuje swoich sąsiadów. Celem Putina jest powiedzenie, że denazyfikuje Ukrainę.
Putin has the gall to say he's denazifying Ukraine.
To kłamstwo!
It's a lie.
Cyniczne kłamstwo, o czym on wie.
It's just cynical. He knows that.
Jest to też obrzydliwość.
And it's also obscene.
Prezydent Zelenski jest demokratycznie wybranym prezydentem.
President Zelensky was democratically elected.
W dodatku Żydem.
He's Jewish.
Rodzina ze strony jego ojca została zamordowana w trakcie Holokaustu, a Putin jest bezczelny na tyle, jak wszyscy autokraci przed nim, aby wierzyć, że jego siła daje mu prawo mówić takie rzeczy.
His father's family was wiped out in the Nazi Holocaust. And Putin has the audacity, like all our autocrats before him, to believe that might will make right. In the lead up to the current crisis, the United States and NATO worked for months to engage Russia to avert war.
Stany Zjednoczone i NATO pracowały przez miesiące, aby Rosję przekonać do rozmów. Rozmawiałem wielokrotnie z nimi, jeszcze jesienią, po raz kolejny i jeszcze raz.
I met with them in person, talked to them many times on the phone. Time and again, we offered real diplomacy and concrete proposals to strengthen European security, enhance transparency, build confidence on all sides.
Chcieliśmy dyplomacji. Przedstawialiśmy konkretne propozycje, aby wzmocnić bezpieczeństwo Europy, zwiększyć jej przejrzystość, zbudować pewność po obydwu stronach. Natomiast Putin i Rosja każdą z tych propozycji odrzucała, nie chcąc negocjować, zasłaniając się kłamstwami i ultimatami.
But Putin and Russia met each of the proposals with disinterest in any negotiation, with lies and ultimatums.
Rosja od samego początku chciała przemocy.
Russia was bent on violence from the start.
Wiem, że możecie nie wierzyć mi, nie wierzyliście nam, ale mówiliśmy.
I know not all of you believed me and us when we kept saying they are going to cross the border, they are going to attack.
Oni przejdą przez granicę, przekroczą tę linię, zaatakują. Powtarzaliśmy to. A on mówił, nie, nie jesteśmy zainteresowani wojną.
Repeatedly, he asserted we had no interest in war, guaranteed would not move.
Gwarantował, że nie wejdzie na Ukrainę. Raz po raz. Twierdził, że nie zaatakuje Ukrainy.
Repeatedly saying he would not invade Ukraine.
Raz po raz. Twierdząc, że żołnierze są przy granicy wyłącznie na manewry.
Repeatedly saying Russian troops along the border were there for training, all 180,000.
180 tysięcy. Nie było żadnego uzasadnienia, żadnej prowokacji.
There's simply no justification or provocation for Russia's choice of war.
Dlatego, że Rosja wybrała wojnę.